Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
A teraz oddaję głos żonie.
Drodzy Państwo, pewnie część z Państwa zna grę w Palanta doskonale, ponieważ to jest polski sport, który ma ponad sześćset lat tradycji.
Przed Państwem Mira Jankowska.
Z okazji osiemnastych urodzin e, Mistrzowskiej Akademii Miłości.
Ale ja intonuję. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Hej! Niech żyje nam, niech żyje nam. W zdrowiu, szczęściu, społeczności, niechaj żyje nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. W zdrowiu, szczęściu, społeczności, niechaj żyją nam. Bardzo dziękuję.
Miro, dla Ciebie i dla Mistrzowskiej Akademii Miłości sto lat na osiemnaste urodziny.
Kochani jesteście, bardzo dziękuję. Kochani, zostajecie i jemy. Zobaczcie, musicie to zobaczyć. Możesz to zobaczyć. No, dzięki, no chłopaki, nie śpi, nie spać tam. Hej! Dziękuję pięknie. Co ja mam powiedzieć? Dziękuję za takie piękne towarzystwo, jakie mam. Ja to jestem szczęściarą. Panie Boże, wielkie dzięki.
Ale masz jeszcze jeden obowiązek. Zdmuchnąć świeczki. Brawa!